Mamy zadanie narysuj wykres funkcji i mamy przedstawiony wzór tej funkcji. I teraz jak wykonać takie zadanie? No jak każde zadanie, kiedy należy narysować wykres funkcji, można przedstawić w postaci tabelki, czyli obliczyć parę różnych wartości funkcji. Ale do takich wykresów przydaje się jeszcze coś takiego jak asymptota i tutaj właśnie pokazałam asymptoty, wzór na asymptoty. A więc ta liczba, która stoi przy x, to jest liczba p, ale zawsze zmieniamy jej znak, czyli jak jest minus jedynka w naszym przypadku, to będzie to jedynka. Natomiast q to jest liczba stojąca poza naszą funkcją, a my takiej nie mamy, bo tam jest brak tutaj plus 4 czy minus 3, plus 2, jedna druga obojętnie, a więc mamy 0, czyli asymptoty będą w takich miejscach dla x równego 1 i dla y równego 0. Te asymptoty warto sobie nanieść na układ współrzędnych. X równy 1 to jest tu, czyli byłaby taka pionowa tutaj w dół idąca linia, więc warto sobie ją nanieść, żeby potem wiedzieć, jak ten wykres narysować, czyli tu taka pionowa linia. Co to znaczy? Że funkcja będzie bardzo blisko zmierzała do tej linii, ale nigdy z nią się nie zetknie. Będzie dojeżdżać bliziutko, ale nigdy nie dojdzie do niej. I tak samo y równy 0, ale to już jest niestety ta oś, więc jej nie będziemy tutaj zmieniać. Teraz do tabelki możemy wybrać sobie dowolne punkty, ale z dziedziny, a my jeszcze nie podaliśmy dziedziny. W związku z tym zrobimy założenie i w założeniu jest tak, że zawsze to, co jest w mianowniku, czyli nasz x minus 1 musi być różny od 0, bo mówimy nie dziel przez 0. A po obliczeniu tego otrzymujemy, że x jest różny od jedynki, bo jak przeniesiemy minus 1 na drugą stronę, otrzymamy 1. W związku z tym dziedzina to wszystkie liczby rzeczywiste z wyłączeniem właśnie tej jedynki. Czyli oznacza, że nie wolno nam wstawić jedynki do tabelki, bo jedynka nie będzie dobra. Jedynka będzie oznaczała, że mamy jakiś błąd w obliczeniach, bo przecież zostaniemy 4 przez 0, a tego robić nie wolno. Wybieramy dowolne x. Ja sobie zacznę od x na przykład minus 7, powiedzmy, niech to będzie x minus 7. No i minus 7, jak podstawię, to co otrzymam? F od minus 7 równa się 4 dzielone przez minus 7 minus 1. To się równa 4 dzielone na minus 8, a możemy to skrócić przez 4, czyli otrzymujemy, że to jest minus 1 druga. Podstawiamy minus 1 druga.
No i teraz, jakbym chciała to zaznaczyć na wykresie, zobaczcie, że mój wykres tu nie sięga do naszej minus siódemki, a więc albo dorysuję sobie tutaj jeszcze wykres i tak za chwilę zrobię, żeby tu chyba było nam ładniej widać, albo jeśli nie, no to wtedy po prostu zwyczajnie możemy opuścić ten punkt i nie rysować tego punktu. Zaraz zobaczymy w obliczeniach, czy będą jeszcze jakieś ładne punkty, czy trzeba dorysować tutaj wykres, czy nie. Może na razie nie będę tego robiła, zobaczymy. Teraz na przykład wezmę sobie minus trójkę, jakąś trochę dalej oddaloną od tego punktu, minus 3. I co to będzie? 4 dzielone na minus 3 minus 1 to 4 przez minus 4, czyli minus 1. Wstawiam do tabelki i gdybym chciała go zaznaczyć, to tutaj już się łatwo zaznaczy, bo dla minus trójki minus 1 to jest o tu. Teraz powiedzmy, że kolejny punkt, nie wiem, może minus 1, no to wstawiam tu minus 1 i będzie to tak 4, minus 1, minus 1. 4 dzielone na minus 2, czyli po prostu minus 2. A więc dla minus 1 tej mamy minus 2 tu. Dobrze, teraz kolejny punkt, który sobie wstawię, a weźmy jakąś ułamkową, na przykład minus 1 drugą. F od minus 1 drugiej równa się 4 i tu będzie minus 1 druga minus 1, czyli mamy 4 przez minus 1 i 1 druga, czyli 4 przez minus 3 drugie. Dzielić przez 3 drugie, dlatego 2 razy 1 plus 1, czyli ułamek niewłaściwy, a więc to będzie 4 razy minus 2 trzecie. Bo obrócimy ten ułamek, czyli otrzymamy, że dla minus 1 drugiej mamy minus 8 trzecich. Niezbyt ładny, więc może na razie wstrzymamy się przed zaznaczeniem, bo to jest 2 całe i 2 trzecie, może nie tak łatwo się zaznaczy. Na razie wstrzymajmy się. Kolejny punkt 0. F od 0. 4 przez 0 minus 1, czyli 4 przez minus 1, czyli minus 4. Tu już zaznaczyć będzie łatwo. Tak? Kolejny punkt, na przykład 1 druga. F od 1 drugiej równa się 4 przez 1 druga minus 1. 4 przez minus 1 druga. Dzielić przez ułamek to mnożyć przez odwrotność, czyli mnożyć przez 2 pierwsze, minus 2 pierwsze, a więc 4 razy minus 2 pierwsze to minus 8.
I teraz dla 1 drugiej, czyli tu, aż mamy mieć minus 8, czyli gdzieś tam daleko, nie zaznaczę tego, zostawiamy tak jak jest. Nie musimy zaznaczyć, jeśli na naszym wykresie się nie zmieści ten punkt. Opuściłam jedynkę, dlaczego? Dlatego, że nie wolno wstawić, bo wypadła z dziedziny. Jakbyśmy podstawili, wyszłoby nam nieprawidłowy zapis, bo nie ma dzielenia przez 0. A więc podstawiamy dwójkę. 4 przez 2 minus 1 to 4 pierwsze, czyli 4, a więc dla dwójki mamy czwóreczkę, czyli o tu. Dobrze, kolejny punkt to na przykład trójka. Zwróćcie uwagę, że wszystko podstawiam pod x. 4 przez 2, czyli 2, a więc dla trójki mamy 2. Tu. Kolejny punkt, na przykład 4. Tu możecie wybierać naprawdę dowolne punkty. Czasem po prostu te punkty nie będą ułatwiały nam zaznaczenia. W związku z tym po prostu sobie można odpuścić zaznaczanie tego punktu na układzie współrzędnych. To jest 4 trzecie, czyli 1 cała i 1 trzecia. Wyciągamy z tego całości. 1 cała i 1 trzecia. Nie jest to łatwe do zaznaczenia, ale mniej więcej podejrzewam, że gdzieś tu. Powiedzmy, policzmy sobie f od 5. Może już wystarczy tych punktów. F od 5 to będzie 4 przez 5 minus 1, czyli 4 czwarte, czyli 1. A więc dla piątki mamy 1. No i jeszcze mamy szóstkę, możemy policzyć, bo jeszcze jedno miejsce w tabelce, chociaż możemy w ogóle nie zapełniać tych wszystkich miejsc. Narysowałam troszeczkę większą tabelkę, nie ma takiej potrzeby, ale skoro już jest, to zróbmy 4 przez 6 minus 1, czyli 4 piąte, a więc niełatwy punkt do zaznaczenia i go wcale nie muszę zaznaczać. Dobrze, pozaznaczałam różne tutaj punkty i teraz jak ten wykres ma wyglądać? Otóż ten wykres musi wyglądać w ten sposób, że to będą dwie gałązki, dwie oddzielne gałązki, czyli nie łączymy, żeby Wam nie przyszło do głowy, że tu ten punkt z tym punktem gdzieś tam połączymy, nie. Dlatego, że ta funkcja będzie miała dwie oddzielne gałęzie, to jest hiperbola i ona, jakbyśmy tak ładnie zaczęli ją tu łączyć, o ile to ładnie mi wyjdzie, bo niestety chyba nie będzie to zbyt ładnie, to byłoby coś takiego i jak tutaj zaczniemy łączyć, to mniej więcej, no powinno przejść przez te wszystkie punkty oczywiście. Zaraz zrobię komputerowo wykres, wkleję tu i pokażę Wam, jak powinno to ładnie wyglądać. Ale jak widzicie, powstały faktycznie dwie gałązki, które nie dotykają tej linii przerywanej. Tak, widzicie, że nie dotykają linii przerywanej. Wkleiłam już wykonany komputerowo wykres. Zobaczcie, jak ładnie on wygląda. I on jest w zasadzie bardzo podobny do mojego, tylko że po prostu ładniej te punkty wyglądają i również jest widać, że te przy asymptotach faktycznie zbiegają bardzo blisko, ale nigdy nie dotykają tych osi. Jeśli chodzi o tekst zadania narysuj wykres funkcji, to oczywiście jest to wszystko.